Zapewne na fali tego sukcesu Tonpress zdecydował się wydać jeszcze jeden singiel i płytę długogrającą Klausowi Mitffochowi. Sesja odbyła się, już powiedziałem, w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, a zespół wystąpił w następującym składzie. Lech Janerka, bas, śpiew, słowa i muzyka. Wiesław Mrozik, gitara, muzyka. Krzysztof Pociecha, gitara, muzyka i Marek Puchała, perkusja, muzyka. Dodatkowo gościnnie na pianinie zagrał Wojciech Konikiewicz. Na płycie też jest Bożena Janerka jako autor tekstów, no ale tutaj był to taki myk polegający na tym, że wszystkie teksty tak naprawdę napisał Janerka, ale żeby mu państwo nie dorzuciło zbyt dużego podatku za tantiemy autorskie, no to podzielił to między siebie a żonę. Płytę rozpoczyna taka miniaturka, parodia kołysanki, Śpi Aniele. No, pokazuje już od razu, że, że na tej płycie rzeczywiście będzie się działo. Potem O głowie. Utwór rytmiczny, zimnofalowy. Tutaj moją uwagę zwraca wokaliza Janerki, w której unisono on śpiewa i, i gra na basie.
Głowa mówi, lubię, kiedy mówię.
Kolejny wiązanka pieśni bojowych. To już jest taki numer bardziej punk rockowy. Tutaj szczególnie to, to dokrzykiwania zespołu kojarzą mi się z Siekierą. Natomiast tutaj swoje partie gra Konikiewicz na pianie i to jest takie, taki kabaretowy klimat trochę wprowadza. Z tej partii Janerka był akurat bardzo zadowolony.
To figurole pieprzą swoje, gnojku, nie masz szans. Żadnych religii zmartwień, żadnych analiz zmian. To figurole! To figurole!
Kolejny, czwarty, Nie jestem nikim. To jest numer, który jako pierwszy najbardziej mi się kojarzy na płycie z Republiką. Jest taki mechaniczny, zimny.
Nie jestem z wami. Nie jestem z nikim, nie ma mnie.
Środek strony ta, bo tutaj warto wiedzieć, że przynajmniej oryginalnie początkowo płyta była podzieloną, podzielona na stronę ta i tamta, a nie na stronę A i B. To jest Klaus Mitffoch. No i to jest jeden z największych przebojów z tej płyty. Utwór grany do dzisiaj.
Z niesamowitą energią. Tutaj całość siedzi na takim, no ja to nazywam zaokrąglonym riffie, bo jakby układ akordów prowadzi do punktu wyjścia. Aczkolwiek te akordy i ten riff grany jest w refrenie. Zwrotka jest taka wyhamowana, opiera się na, na takim punktowej grze, grze basu i, i, i bicie perkusyjnym. No i to rzeczywiście jest numer, który dziś, do dzisiaj wykonuje Janerka i nawet jak się słucha tych współczesnych nagrań, ma niesamowitego kopa. Jeden z naprawdę mocnych numerów, które są bardzo mocnym punktem tej płyty.
Mamy dzień, mamy każdą noc, mamy swoje sny i swoje drogi. Tak jak ty rozglądamy się, chcemy znać ostatnią wersję prawdy.
Po tym przeboju mamy taką miniaturkę, wiązanka, część czwarta. No tutaj nietypowa sytuacja, kiedy na samym końcu gra Janerka solo na basie. Następny Jestem tu, jestem tam. Numer, który jest oparty na takiej dość oszczędnej partii bas, basu. Janerka właściwie gra jeden dźwięk, który przeciąga po, po, palcem po strunie. Do tego jest takie instrumentalny, instrumentalny refren, który tak charakterystycznie przyspiesza. Jeden z takich numerów, gdzie rzeczywiście łączy się ten taki zimno, nowofalowy klimat z, z taką punkową energią.
Nie mogę, nie mogę. Jestem tu, jestem tam, patrzy na mnie kamera.
No i Muł Pancerny. To jest kawałek, który jest najstarszy na płycie. Tak jak mówiłem, powstał jeszcze kiedy Janerka był w wojsku, to był rok siedemdziesiąty szósty. Janerka w ogóle wspomina, że inspiracją do tego kawałka był artykuł o Sex Pistols. To było jego w ogóle pierwsze zetknięcie się z pojęciem punk rocka. W tym artykule, artykule przeczytał o tym, że, że jednym z elementów twórczości Sex Pistols to są obrazoburcze teksty. No i Janerka sobie wyobraził, jak taki tekst może wyglądać i go napisał. No i ten Muł Pancerny jest efektem tego wyobrażenia. No i tutaj mamy znowu tą taką, takie połączenie nowej, nowej fali z, z punkiem. Charakterystyczne flażolety, takie pojedyncze dźwięki puszczane na gitarze, trochę tak jakby kropla wody spadała na jakąś powierzchnię. To jest dosyć często stosowane przez, często to stosowali gitarzyści Klausa. No ale to było dobrym kontrastem do, do tej punkowej energii kawałka, szczególnie tych takich z-, pokrzykiwań muzyków, które właśnie kojarzą mi się z Siekierą, z Dezerterem, z tą, z tą polską sceną punkową.
Muł pancerny! Muł pancerny!
Półpancerne!
Przedostatnia na stronie ta, Powinność kurdupelka, to jest taki najbardziej klasyczny Janerka, zapowiedź jego takiego solowego, solowego stylu. Szczególnie jeżeli chodzi o, o śpiewanie, mi osobiście Janerka kojarzy się z takim, często z takim śpiewaniem, mówieniem, trochę taką jakby recytacją, opowiadaniem. Tutaj mamy gęsty rytm i, i szczególnie bębny dużo grają na tomach, to mi się z kolei kojarzy z wczesnym kultem, z tym z okresu piosenki do młodych wioślarzy.
Trwa zaś powinność wszelka, mimo tej wady kurdupelka, by zawsze w kłopot wprawiać go. Do góry głowa, niech się słoń schowa, do góry podnieś krok.
Stronę ta kończy miniaturka kolejna strzelby. I tu można powiedzieć o pewnym intro i kodzie. Śpi Aniele to jak taki mocno psychodeliczny pojazd po stylu ala kołysanki, a w strzelbach po prostu wszystko mamy puszczone od tyłu. Stronę tamta otwiera utwór Nad ranem śmierć się śmieje. Tutaj mamy znowu nawiązanie do Republiki, rytmiczne granie, znowu zaokrąglony riff, ale tym razem grany przez bas i do tego chyba najbardziej wyraźne nawiązanie do stylu ska u gitarzystów, którzy generalnie dosyć często albo właśnie grali te wspomniane flażolety, albo właśnie takie rytmiczne, gęste granie z akcentem na i.
Robiła masę bzdur i każdy chciał z nią choć przez chwilę być. Umiała mówić, nie, to był jej błąd, jej grzech! Nad ranem śmierć się śmieje.
Potem tutaj wesoło, utwór znowu gdzieś tam mi się kojarzący z wczesną Republiką. Aczkolwiek bas tutaj robi dosyć sporo przestrzeni, grając melodyjnie i trochę to wszystko buja tak jakby w rytmie tanga.
Układ tańców się nie zmienia już od bardzo wielu lat.
Kolejny Ewolucja, Rewolucja i ja. To jest w ogóle kawałek, którym według Janerki zrobili największe wrażenie na tym turnieju młodych talentów. Tutaj mamy najpierw takie bardzo gęste, konkretne granie, które nagle jest zatrzymane, wyciszone i wtedy znowu tą, tą główną rolę odgrywają te pojedyncze dźwięki flażolety na, na gitarach.
Kolejny to Dla twojej głowy komfort. Utwór taki bardziej wręcz teatralny. Tutaj gitarzyści grają bardziej w stylu Krzywańskiego, a właściwie w stylu Roberta Frippa, lidera wspomnianego King Crimson, na którym też Krzywański się dość mocno wzorował.
Znów masz, a ja nigdy, bo ja mieć już nic nie, a ty wciąż chcesz, coś chcesz mieć.
Przedostatni na płycie to utwór Siedzi. Tutaj znowu mamy gitary w rytmie ska, melodyjny refren chóralnie śpiewany przez członków zespołu i znowu solo na klawiszach. Tym razem jednak Janerka był z niego dużo mniej zadowolony, uważał, że za bardzo zbliżył ich do, do stylu zespołu The Stranglers. Całą płytę kończy utwór Strzeż się tych miejsc. Dzisiaj można stwierdzić, że jest to jeden z najbardziej kultowych kawałków w dorobku i Klausa Mitffocha, i samego Lecha Janerki. Janerka wspomina, że wymyślił ten bas, tą linię basu trochę przypadkowo. Jeszcze bardziej przypadkowo zaczął śpiewać dźwiękami, które jak potem się dowiedział, nazywają się fachowo trytonami i w muzyce klasycznej te dźwięki określano jako szatańskie dźwięki. No właśnie dlatego, że one rzeczywiście tworzyły taki niepokojący, mroczny klimat. No i to absolutnie definiuje ten utwór. Co ciekawe, kiedy Janerka przyniósł ten bas, tą partię basu na próbę, to chłopaki nie bardzo załapali. Dopiero jakiś czas później, parę dni później, perkusista stwierdził, że to w sumie był całkiem ciekawy motyw. Poprosił, żeby, żeby Janerka go zagrał, sam do tego dograł perkusję i właściwie to zbudowało utwór. Bo to, co grają gitarzyści, czyli znowu te wspominane flażolety, ale też dużo takich puszczonych, otwartych akordów, to już jest tylko uzupełnienie. No i przy okazji, no na tym utworze, w tym utworze widać najlepiej, jak niesamowicie Mrozik z Pociechą się wymieniali tymi partiami. Byli nieprawdopodobnie zgrani, tacy wręcz organiczni. Bardzo trudno jest wskazać, który gra którą partię. Szczególnie, że akurat ten kawałek był najmniej przygotowany. Taka to jest właściwie trochę improwizacja. Muzycy nie bardzo wiedzieli, jak go skończyć i w sumie to im realizatorzy w studiu powiedzieli, że nie muszą go kończyć, po prostu to jest ostatni utwór na płycie, więc może on tak sobie wybrzmieć.
Jeżeli chodzi o tekst, to tekst oczywiście robi wrażenie autobiograficznego, no i to jest też taka, taki symbol tej poetyki Janerki, gdzie wydaje się, że ten tekst jest bardzo konkretnie osadzony w konkretnej rzeczywistości, czasu, czasie i miejscu, ale tak wcale nie jest. Z Wrocławia tak naprawdę to mamy tam tylko bar Park, który no podobno faktycznie w czasach młodości Janerki szczególnie cieszył się złą sławą, trochę taka knajpa morderców, gdzie, gdzie można było stracić zdrowie, a nawet życie. Natomiast cała reszta, no to rzeczywiście jest dość uniwersalna i właściwie każdy z nas może sobie znaleźć takie miejsca, których należy się strzec. No ja jak byłem w liceum i chodziłem do Władysława czwartego na Pragę, no to tam się nasłuchałem o Brzeskiej, o Ząbkowskiej, o Szmulkach, o Stalowej, jako właśnie miejsca, których należy się strzec, a potem się dowiedziałem, że tak naprawdę moje ojczyste Jelonki to w pewnym momencie było miejsce, którego należy się strzec. Natomiast cała atmosfera tego utworu ma jednak wątek autobiograficzny. Janerka wspomina, że kiedy był jeszcze dzieckiem, chodził do szkoły podstawowej, to faktycznie Wrocław był takim miastem, gdzie, gdzie dużo złych rzeczy się działo, milicja chodziła po ulicach z psami. No i on sam nawet był świadkiem zabójstwa i to na lodowisku niedaleko jego szkoły. No i wspomina, że to wydarzenie bardzo mocno siedziało mu w głowie, a potem jak wybuchł stan wojenny, to jakby odezwało się znowu. Stąd na fali tych przeżyć ten, ten utwór, ta, takie słowa.
Baru park, końca tras, brudnych ulic, gdzie jest mrok. Strzeż się tych miejsc, strzeż się tych miejsc.
Ciekawostką jest to, że płyta Klaus Mitffoch wyszła w Hiszpanii, również w Hiszpanii. W Polsce był taki lewicujący zespół Kortatu, który właśnie grał trasę razem z, z Klausem Mitffochem i potem nakładem Soniua Records, nie wiem jak to powiedzieć poprawnie, wydali tą płytę u siebie. Dzisiaj zdecydowanie Biały Kruk, jeżeli ktoś z Was ma ten egzemplarz, to myślę, że on jest całkiem sporo wart.
Po nagraniu płyty zespół jeszcze koncertował, wystąpił między innymi w Opolu, ale też w Jarocinie. I to jest ten rzadki przypadek, kiedy na tych dwóch skrajnie różnych imprezach, tej mainstreamowej i tej absolutnie niszowej, zespół był tak samo dobrze przyjęty. W tym samym osiemdziesiątym czwartym roku Klaus Mitffoch miał wystąpić również na festiwalu Rock na Wyspie, ale na scenę wyszedł tylko Janerka i ogłosił, że zespół właśnie się rozpadł i zakończył działalność. Pierwszym takim oficjalnym tłumaczeniem było to, że telewizja odrzuciła teledysk do ich kawałka Rewolucja, Ewolucja i ja. Natomiast po latach Janerka przyznaje, że tak naprawdę to chyba po prostu zabrakło im kogoś z boku, kto by im doradził, trochę to ogarnął i rzeczywiście nie mieli menadżera, który tak jak na przykład w przypadku Republiki w latach osiemdziesiątych czy w przypadku S B B w latach siedemdziesiątych całą tą imprezownię, cały ten zespół by odpowiednio poprowadził. Janerka właściwie jak się wypowiada o tym zespole, to czuć, że żałuje, że on się rozpadł, że to w sumie była taka trochę bezsensowna decyzja, że dzisiaj właściwie żaden z nich nie bardzo wie, o co im tak naprawdę chodziło. Materiał, który miał pójść na drugą płytę Klausa Mitffocha, ostatecznie znalazł się na pierwszej płycie Lecha Janerki, Historia podwodna, którą, która wyszła w roku osiemdziesiątym szóstym. Podstawą składu Janerki stała się jego żona, Bożena, która do dzisiaj gra z nim na wiolonczeli. No i wtedy też jeden z najbardziej uznawanych i podziwianych perkusistów w historii polskiego rocka, czyli Janusz Roth, przypomnę, grał też między innymi na czarnym albumie Brygady Kryzys. Perkusista uważany za niezwykle utalentowanego, no ale perkusista, który, który dość krótko działał i, i dość szybko przeniósł się na tamten świat. Natomiast ta płyta pokazuje, że jednak te animozje między członkami zespołu nie mogły być aż tak duże, ponieważ na całej płycie gra na gitarze Krzysztof Pociecha, natomiast w utworze Konstytucja, najbardziej znanym też i największym przeboju Lecha Janerki, gra również Mrozik. Także niby się pokłócili, ale jakoś jednak byli w stanie się dogadać. Po historii podwodnej Janerka zaczął działać dalej, potem była płyta piosenki, zupełnie inna od płyty Historii Podwodnej. I to, co charakteryzuje Janerkę do dzisiaj, to to, że każda płyta jest inna, że rzeczywiście i dzięki swojej charakterystycznej grze na basie i tej, temu brzmieniu, które bas tworzy z wiolonczelą, i swojemu charakterystycznemu głosowi, swojej charakterystycznej poetyce zbudował unikalny styl rozpoznawalny przed, prze, przez właściwie każdego słuchacza. Jeżeli chodzi o zespół Klaus Mitffoch, to w osiemdziesiątym siódmym roku wrócił na scenę pod nazwą Klaus Mitffoch, ale z oryginalnego składu byli tylko Mrozik i Puchała.
I w towarzyszeniu Jacka Fedorowicza i Zbyszka Kapturskiego wydali płytę Mordoplan. Sam Janerka określa muzykę na tej płycie jako cacana. Uważa, że to, czego brakuje, to bardziej zdecydowanych tekstów. Mi osobiście brakuje tutaj bardziej zdecydowanych, wyrazistych melodii, takich jak właśnie Strzeż się tych miejsc czy Klaus Mitffoch. Natomiast trzeba powiedzieć, że rzeczywiście jest to bardzo dobry, brzmiąco, bardzo dobrze brzmiący, równy, zimnofalowy album. Naprawdę warta poznania płyta. Natomiast jak sami muzycy stwierdzają, to nawiązanie do nazwy, starej nazwy Klaus Mitffoch raczej okazało się błędem, bardziej ich pociągnęło na dół. To też jest czas, kiedy już nie było zainteresowania takim, tak, tak bardzo muzyką rockową i rzeczywiście zespół nie przetrwał. W osiemdziesiątym dziewiątym się rozpadł i szczególnie właśnie Mrozik i Puchała właściwie przestali zajmować się muzyką. Zespół Klaus Mitffoch w tym swoim oryginalnym składzie na scenę wyszedł jeszcze tylko raz. Było to czwartego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku z okazji dwudziestej rocznicy wolnych wyborów w Polsce. Impreza miała miejsce na Placu Teatralnym w Warszawie i zespół wykonał dwa utwory. Konstytucję i Jezu jak się cieszy. No jak wspomina Lech Janerka, było to dosyć ciekawe przedsięwzięcie dla niego, szczególnie pod kątem patrzenia na kolegów, którzy po dwudziestu latach wrócili do grania, bo tak naprawdę jedynie Janerka był czynnym muzykiem. No i tam jakieś takie kuriozalne historie, że kiedy Pociecha próbował nastroić gitarę, to mu pękła struna, nie miał zapasowej, więc mu pożyczył gitarę gitarzysta Tilawu. Kiedy wszedł na scenę, podłączył, podłączył się do wzmacniacza, tego nie włączył, więc jak zaczęli grać, to właściwie go nie było słychać. Z kolei Mrozik miał jakiś zespawany zestaw efektów z za krótkim kablem, więc nie mógł sięgnąć do mikrofonu. No na tym koncercie Janerka, tak jak o tym opowiada, to można odnieść wrażenie, że podszedł do tego pobłażliwie, natomiast o żadnej reaktywacji nie chciał nawet myśleć, między innymi właśnie dlatego, że uznał, że by kosztowało to zbyt dużo energii, a on tej energii nie ma. Podsumowując, pierwsza, jedyna płyta zespołu Klaus Mitffoch to do dzisiaj jest pozycja absolutnie wyjątkowa, jedna z najważniejszych w historii polskiego rocka. Rzadko, rzadko spotykane połączenie precyzji nowej fali z energią punka. Zresztą sam Janerka przyznaje, że i zespół, i ta płyta to, to było coś, co mogło mu się właśnie najlepszego w muzyce przydarzyć. Na pytanie w ankiecie teraz, teraz roku, co by zmienił, gdyby mógł cofnąć czas, stwierdził, że po tej płycie nie nagrałby już niczego więcej. Kolejny odcinek będzie o płycie, która właściwie jako pierwsza na polskim rynku Była płytą rock'n'rollową, nawiązującą umiejętnie do stylistyki lat pięćdziesiątych, ale jednocześnie z takim bardzo wyraźnym wpływem znowu już tutaj wielokrotnie się wspominanego punka. Nie chcesz przegapić? Subskrybuj mój kanał.